Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ignacy i moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Hearts of Iron 4. Słuchajcie, chciałem się odnieść troszeczkę do tych jakby lagów i w ogóle tak sobie dumałem nad tym troszkę i tak mi naszło, że dziwną rzeczą jest to, że jakby ja Hearts of Iron już ogrywałem w wielu seriach, myślę, że nawet bardziej modożernych i procesożernych niż ta obecnie. I tym bardziej dziwi mnie, wiecie, jak kiepsko ona teraz chodzi. I jakby zastanawiałem się na tę chwilę i mówię, kurczę, czy to ja mam komputer słaby, to daje, czy nie mam słabego, mam, słuchajcie, 980 kartę, 16 RAMu, co tam, 4-rdzeniową i 7, czy tam 4, nie jestem do końca pewien, jak to jest, więc to nie jest słaby komputer. Tym bardziej, że mówię, tak jakby gra się nie zmieniła, nie? To jakby gra jest cały czas ta sama i mówię, grałem nawet, wiecie, na jakimś tam Road to 50, nie na Road to 56, jakiś jeden mod jeden nazywał taki chamski, Millennium Dawn, na tym modzie grałem i jakby nie sprawiało, to tworzyło problem oczywiście, Millennium Dawn było jakby żerne bardzo, jeżeli chodzi o procesy, ale jakby nie było sytuacji, że gra, wiecie, się zatrzymywała, nie? A tutaj się zatrzymuje i to jest poniekąd smutne, że tracimy jakby w podglądzie. O, właśnie widzę, że i tak FPS-ów trochę zgubiliśmy. Spadliśmy do 20. O, spoko. Zobaczymy, jak to wyjdzie dalej. Mam nadzieję, że to się jakoś tam, powiedzmy, że odmieni troszkę, jak będziemy na troszkę dalszym ekranie. Włączyłem tego wysynkę, no cóż, zobaczymy. Może to jakoś zadziała. Tak czy siak, na ten moment sprawa wygląda jak wygląda. Walczymy, strzelamy. No i chyba tyle. Chyba tyle, więc wydaje mi się, że to po prostu jest jak zwykle optymalizacja według paradoksu, czyli po prostu dodawanie tysięcy nowych elementów do gry i spodziewanie się, że to będzie działać dobrze. Jakby w ogóle nie myśląc o optymalizacji i... No i to jest smutne, że Paradox w ogóle o tym nie myśli, <laughs> ale tak w ogóle, w ogóle. No a co? Trzeba jakoś z tym żyć i tyle. Dobra, tutaj sobie kontynuujemy walkę. Nasz sprzęt wygląda pewnie dramatycznie żałośnie. Tak, brakuje nam dział. Karabinów na szczęście nie aż tak dużo, ale dział brakuje, to prawda. I to boli. Z drugiej strony to tylko działa. To tak w ramach ciekawostki tylko podrzucam informacyjnie. Co tam? O, wiemy sobie, możemy jeszcze dzisiaj pogaworzyć, bo wiem, że tam część osób na przykład niekoniecznie lubi jakoś tam ten mój segment gaworzniczy. No ja wychodzę z takiego sobie założenia, że lubię sobie jednak mimo wszystko troszkę z wami pogaworzyć, mniej czy bardziej. Dlaczego? No wiecie, kiedyś się generalnie przed tym wzbraniałem, bo jak dobrze pewnie wiecie, czy nie wiecie, ja nie jestem generalnie fanem jakoś super wyrażania swoich opinii, ale zdarza mi się to jakby coraz częściej, kiedyś starałem się robić tego mniej. Teraz jakby powiedzmy, że zdarza mi się to częściej z różnych przyczyn, z różnistych wręcz przyczyn, można powiedzieć nawet. W każdym razie no teraz robię tego zdecydowanie więcej niż kiedyś.
Czemu? Nie wiem, tak mi się spodobał sposób prowadzenia takiego kanału ostatnimi czasy, że jakby gdzieś tam sobie siedzę i z wami gaworzę o jakichś tam różnych rzeczach. I domyślam się, że pewnie części z was to niekoniecznie będzie odpowiadać, no bo też nie zawsze moje opinie wam będą odpowiadały, co w sumie nie jest dziwne. Nawet byłoby bardzo dziwnym, gdyby wam wszystkie moje opinie odpowiadały. Ale tak nigdy nie będzie i mam tego pełną świadomość, bo kurczę, co człowiek to opinia, prawda? A już w Polsce to już w ogóle. <laughs> Więc jakby powiedzmy, że poniekąd się nie przejmuję tym, że części z was to nie odpowiada. A gdzieś tam się zaczęło, wiecie, powiedziałem, że o, dlaczego się tam wypowiadałeś w temacie dram, to nie twoje, Ignacy, nie powinieneś i w ogóle, po co ty to robisz? Wiecie, no z takiego samego tematu, dla którego nie wypowiadam się, nie wiem, o czym ja się wypowiadałem, o radykalizmach, o, widzę, że troszkę gubimy klatek, ale przynajmniej jest stabilny już. Przynajmniej jest zgubiony do 30, a nie do 15, nie? Więc nie mamy przynajmniej pokazu slajdów, to chociaż tyle. I tak mi OBS to potem pewnie jakoś zrówna wszystko w całość w miarę, więc aż tak się nie martwię. Bo tam o Ignacy nie mieszaj się i w ogóle, wiecie, w taki sam sposób mówiłem o radykalizmach, o komentarzach, o wielu innych rzeczach. I tak, i pewnie wielu osobom to nie odpowiadało, ale nie wiem, jakoś tam się wypowiadam na różne, różniste tematy. Chciałbym pewnie mniej. Generalnie gdzieś tam wychodzę z założenia, że twórca chyba raczej nie powinien. Może inaczej. Ja mogę jako twórca nie mieć założenia, żeby wam w jakikolwiek sposób was indoktrynować moim myśleniem. Aczkolwiek podświadomie to i tak się dziać będzie, bo jakby mówię do was, opowiadam o moich przemyśleniach i chcąc, nie chcąc, a w jakiś sposób będziecie pewnie pamiętali to, o czym mówię. Jakby to jest może też temat do szerszej rozmowy. No ja stoję na założeniu, że jakby nie ma czegoś takiego jak to, że nie wiem, niektórzy ludzie mówią, że ja jestem jaki jestem, albo próbuję być sobą. Że nie ma jakby czegoś takiego jak bycie sobą, tylko w moim odczuciu istnieje tylko i wyłącznie jakby fakt, jak zostaliśmy ukształtowani przez bliskich nam ludzi, przez ludzi z rodziny, albo i po prostu, nie wiem, przez rzeczy, które przeczytaliśmy, dowiedzieliśmy się i tak dalej. To jest w moim odczuciu coś, co kształtuje nas jako nas. To jest gdzieś tam oczywiście możemy przejść jeszcze do dyskusji o genotypie, fenotypie. To pamiętam, że tak się w ogóle z moją żoną. Jedna z moich pierwszych dyskusji, jeszcze zanim była moją żoną i zanim się poznaliśmy jakoś dobrze, to pamiętam, że o tym toczyliśmy dyskusję. Ale to wiemy, chcecie, to możemy się jakoś tam skonfrontować dyskusyjnie w komentarzach, no bo to zawsze powinno być rozwijające dla większości stron, więc uważam, że to jest fajne. Czegoż mi brakuje? A, tungstenu. To jest, wiecie, to bardzo dobry sygnał, że brakuje tungstenu, bo to znaczy, że przejmujemy fabryki. Mhm. Więc tak, bardzo się cieszę. Znaczy, tu nie ma pewnie za dużo fabryk w tych sektorach, ale tak, z tego co widzę, to nie ma jakoś bardzo dużo ich. Chociaż, nie wiem, ciężko powiedzieć. Jak w ogóle wygląda wasza siła na obecny stan? Smersh. O, macie jeszcze samolotów, trochę dywizji. Niestety nie macie za dużo boostów, a Niemcy na przykład tacy? Nie no, Niemcy mają. Od piechoty, mają Glideriana.
Nieźle. SS Frontline Soldiers. Niezłe. I chyba mają więcej samolotów niż, nie wiem, niż ruskie. Więc dlatego sobie tak, może zwiększmy tempo do 4. Bo dlatego sobie czasami tak mimo wszystko pozwalam na pogaworzenie, chociaż pewnie nie powinienem. Ale nic, taką gdzieś opinię mam, powiedzmy, i staram się tego trzymać, więc może tak, po tym przydługawym wstępie możemy sobie o czymś jeszcze dzisiaj pogaworzyć. O czym dzisiaj sobie możemy pogaworzyć? O, wiem, o, to zaraz będzie, o kurwa, znowu dramy. Widzieliście tą sytuację z Turpatem? Jest taki youtuber sobie, Turpat, jakoś chyba nie jest jakoś specjalnie dużym youtuberem, ale miał tam taki sobie programik, gimby nie znają i wytoczył wojnę patentową innym youtuberom. Znaczy wojnę patentową, no tam zarejestrował sobie jako znak słownograficzny słowo gimby nie znają, ale jako znak słownograficzny i to jest bardzo kluczowe. Na przykład słuchajcie, jak mieliśmy sytuację, że chcieliśmy rejestrować znak na przykład Rizon, tak? Jak jeszcze działaliśmy i prowadziliśmy to jakby jako całość, to wtedy właśnie zastanawialiśmy się, czy... O, to jest dobry pomysł. Czy zarejestrować znak. Tylko że wiecie, rejestracja znaku słownograficznego w dużej mierze <laughs> niewiele daje, bo rejestrując znak słownograficzny, nadal ktoś może założyć firmę, która się będzie tak nazywała. I to jakby nie przeszkadza, tylko nie może mieć loga takiego jak my. To jest bardzo dużym uproszczeniem to, co powiedziałem teraz. Oczywiście, jeżeli ktoś tam jest troszkę bieglejszy na pewno niż ja w tematyce prawa patentowego, to zachęcam może do naprostowania tego, co powiedziałem przed sekundką. Aczkolwiek, no mówię, znak słownograficzny jako taki sam w sobie nie jest, powiedzmy, nie jest sobie jakąś taką, wiecie, gwarantem bezpieczeństwa, powiedziałbym, jeśli chodzi o zabezpieczenie na przykład naszych interesów. Od choćby w takim poczuciu, że nasz znak handlowy jest zabezpieczony. Więc tutaj pan się delikatnie pomylił. A co ciekawe, bardzo duża reakcja była samych youtuberów i w ogóle, jak widziałem sobie w komentarzach, to tam youtuberów, powiedzmy, było bardzo, bardzo dużo różnistych. O kurwa, patrzcie na to. Zaraz oni Berlin stracą te pajace. Dobrze, że ja puszuję ku Moskwie. No i w sumie na większości frontu raczej wygrywam. Dziwne, że Niemcy nie puszują za dużo. Dużo się rotują po froncie. Patrzcie, na przykład tu jest ponad 20 dywizji, które niespecjalnie atakują. Czy ja mam atak na całej linii? Góra, ale dajcie atak na całej linii. Weźmy kolejnych ochotników z Japonii. To jest zawsze miłe. Tak, puszujemy na całej linii fioletowej. Lend-Lease od Kanady. O, dziękuję bardzo, przydadzą się. To chyba działa mi wysyłają. O, support equipmentu zaczyna mi też brakować. Na szczęście karabiny ulepszamy już, to znaczy, że jesteśmy choć troszkę do przodu z nimi. <clears throat> To jakiś plusik przynajmniej. Nie mamy zbyt mobilnej i szybkiej armii, żeby jakoś tak sobie pozwolić na duże puszowanie. Jesteś w stanie się tu przemieścić? Jesteś i przelecieć tu.
Żeby choć troszkę mieć tej kontroli powietrznej. Bo to nam chociaż daje, o właśnie, Air Superiority. Może w kilku bitwach chociaż pomoże. Solid Color, fajnie. Teraz by nam się przydało chyba Desert Camo. To zmniejsza attrition, a tutaj jest troszkę pustyni, jak pamiętam. Chociaż bijemy się teraz January, czyli w zimę się bijemy, więc powinniśmy sobie mieć bardziej zimowe mundury niż pustynne. Z drugiej strony idzie nieźle. Dziwne, patrzcie, cały czas to są obrony, widzicie? Jakby Niemcy w ogóle nie puszowali na większości frontu. Jakby w dużej mierze ja tylko puszował. To jest bardzo dziwne, bo wcześniej mieli kilka puszów. Chociaż wcale się nie zdziwię, jak wiecie, zapiszemy grę, wczytamy i zaczniemy nagle puszować. Ale podrzucam jakby ten temat tej tramki był tyle ciekawy, że wiecie, to jest coś takiego, co wielu youtuberów troszkę płacze, że coś takiego się w ogóle wyczynia, bo jakby to prowadzi do tego, czym pewnie YouTube stałby się, gdyby był źle prowadzony jako platforma, czyli jakby do miejsca, w którym wiecie, jakby większą władzę i większe znaczenie mają prawnicy i powiedzmy jakieś tam wojny patentowe i wiele innych rzeczy, czyli to, co gdzieś tam się odbywało kiedyś między Apple'em na przykład a Samsungiem, tak, załóżmy, niż na przykład faktycznie ludzie, którzy tworzą, którzy coś wymyślają, którzy robią fajne rzeczy. Tak mi się wydaje. I to jest poniekąd smutne. Wow, ładnie idziemy. I to jest poniekąd smutne, że takie rzeczy się dzieją cały czas. O, upadek Kijowa, miło. Gorzej, że ty zaraz będziesz miał upadek, kurwa, Berlina, jak ty tak dalej będziesz walczył, ziomuś. Niestety nam troszkę klatkuje, ale nie jest to aż tak złe. Dobra, my idziemy w górę. Za nami już stoi pewnie zajęty, tutaj było... Czekajcie. <coughs> Stalingrad był chyba zajęty już, jeżeli się nie mylę. Tutaj jest chyba Stalingrad, tak? Był? Nie, tu jest Astrachań. Stalingrad był gdzieś tutaj? Nie mogę go zlokalizować teraz. Chyba że coś mylę. Tu jest Dniepropawłosk. O, zająłem już Stalingrad i po prostu go nie widzę. Tak, gdzieś tutaj musiał być. Zajęty po prostu gdzieś mi go jednostki zasłoniły moje. No nieważne. Bo tutaj jest Woroneż, tak, to już jest wyżej. No, więc tak podrzucam pod dyskusję. Chętnie, chętnie wysłucham waszego zdania, co wy w ogóle sądzicie o gdzieś tam takim systemie tych wojenek patentowych i tego całego dziadostwa, które się gdzieś tam odbywa. Na szczęście widziałem, że potem chyba Turpat zwiesił łeb, przeprosił, powiedział, że nie chciał i w ogóle. No, takie gadanko. Ja tam jakoś powiedzmy, że fanem takiego gadania to nie jestem, bo niekoniecznie się z nim godzę. Daj do 6. I tak może. Cóż tu się wydarzyło? Ile?
Czemuż to niby British Empire straciło? Ale zaczęło skakać. A Bożeż ty, wkurwia mnie już ta gra. Po prostu co patrz, dochodzi tyle tych rzeczy i ta po prostu gra staje się tak niegrywalna, w sensie do nagrywania. Bo jeszcze do grania solowego jest spoko, ale zobaczcie, wystarczy, że po prostu po mapie polata 1000, o właśnie, modelików, jednostek, tak jak w tej sytuacji, i po prostu gra daje dupy na każdym kroku. Tym bardziej ta sama gra, z której zrobiłem z pół tysiąca odcinków, kurde, z kilkanaście let's playów po, nie wiem, 30 odcinków i po prostu teraz nagle stwierdza tak, to jest dobry moment, żeby przestać ci działać dobrze. Tak, tak, o FPS-y, o super. Wkurwi mnie już to. Nie wiem, co z tym zrobić. Nie chce mi się grać w taki sposób, żebyście dostawali jeszcze takie gówno ode mnie, a nie let's play nawet. Tak, teraz to w ogóle wszystko stoi, jak tylko odpaliłem jedno okno. Aż mi kurwa wstyd. Tak. Nie, no to jest paskudne. Ja się nie godzę na coś takiego. Wiecie co, w dupie z tą serią. Nie wiem. W sensie muszę coś innego zagrać chyba. Nie mam zamiaru robić gier, kurwa, które po prostu wyglądają jak kupa. To jest po prostu, już przepraszam, to nie jest 2012 rok, żebym ja się pierdolił, żeby gra wyglądała tak paskudnie. To jest przechujowe z mojej strony, że w ogóle taką grę jeszcze nagrywam i w ogóle wam coś takiego oferuję. Tak to nie powinno w ogóle wyglądać. Nie wiem, będę musiał przemyśleć. Dajcie mi jeden dzień. Ja sobie przemyślę, może jakąś inną serię sobie wystartuję, może jakąś inną grę. W dużej mierze i tak wygląda to, że wygraliśmy już w zasadzie, więc nie wiem, trudno. Chcecie jeszcze bardzo, to mogę dograć jakiś fragment, jak gram sam, już zdobywam tą Moskwę i wam, nie wiem, wkleję screenshota pod jakiś film czy coś. To możecie, jeżeli już bardzo chcecie coś takiego, to mogę wam podrzucić. No a ja na ten moment wam dziękuję. Przemyślę jeszcze inne serie. Zobaczymy. Może coś mi jeszcze wpadnie. No i tyle. Ja byłem Ignacy Wyjściowy, a to był Hearts of Iron 4 zabugowane ścierwo. Widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!